Dzień dobry. Rozpoczynamy trzecią część naszego studium biblijnego listu do Filipian. Mówiliśmy już o autorze, adresatach, okolicznościach założenia zborów w Filipi, czasie powstania tego listu. Ostatnio mówiliśmy także na temat pierwszego rozdziału, w którym apostoł Paweł przedstawia się, pozdrawia zbór, a także opisuje jego aktualną sytuację, kiedy znajduje się w więzieniu w Rzymie. Dziś zajmiemy się fragmentem od pierwszego rozdziału dwudziestego siódmego wiersza do drugiego rozdziału do wiersza osiemnastego. W tym fragmencie zmienia się pewien ton. Otóż do tej pory Paweł bardziej informował, co u niego. Teraz zaczyna zwracać się bezpośrednio do Filipian. Znajdziemy w tym tekście dużo wyrażeń w trybie rozkazującym, czy też nakazującym. Ta część jest określana przez biblistów jako tak zwany tryptyk chrystologiczno-eklezjalny, czyli jest to część o Kościele, a w centrum tego tekstu znajduje się Chrystus. Możemy ten tekst podzielić na trzy części. Pierwszy fragment zatytułowalibyśmy, tak jak pierwsze słowa tego fragmentu, Żyjcie godnie Chrystusa. Następnie w drugim rozdziale Paweł chce tak jakby pokazać, urzeczywistniajcie to, co Chrystus. I w ostatnim fragmencie żyjcie jako nieskalane Boże dzieci. Nie są to trzy oderwane od siebie fragmenty, ale bardzo spójne. W centrum tego tekstu jest hymn o Chrystusie, który stanowi sedno całego listu, a obudowane jest to wskazówkami do Filipian, jak mają żyć na co dzień. Pierwsza część wzywa nas do odwagi. Jest tu troszkę słownictwa militarnego. Paweł pisze o walce, o przeciwnikach. Rozpoczyna od słów: żyjcie między ludźmi w sposób godny Ewangelii Chrystusa. Właściwie ten tekst jest trochę trudny do przetłumaczenia. Można by bardziej pójść w stronę bądźcie obywatelami, dlatego że znajduje się tutaj greckie słowo politeustai, co oznacza być obywatelem. Przypominam, że Paweł był obywatelem rzymskim. Filipia była kolonią rzymską, a więc takim jakby mini Rzymem. I wielu obywateli Filipii miało też obywatelstwo rzymskie i bardzo się tym szczyciło. Paweł chce więc tak jakby na, do nich napisać: wiecie doskonale, co to jest przywilej bycia Rzymianinem. Wiecie też, jakie to niesie za sobą konsekwencje, że to duża odpowiedzialność. To zobowiązuje do czegoś.
Ale Paweł mówi do zboru, pamiętajcie, jesteście obywatelami Królestwa Bożego. To jeszcze większy przywilej, ale to także do czegoś zobowiązuje. Zobowiązuje do trzech rzeczy. Po pierwsze mówi, bądźcie wytrwali. Czytamy w wierszu dwudziestym siódmym, bym mógł usłyszeć o was, że trwacie. Wytrwałość to bardzo trudna cecha. W poniedziałek, kiedy spotkaliśmy się na platformie Zoom, na wideokonferencji i dzieliliśmy się różnymi myślami odnośnie fragmentów, mówiliśmy też o sytuacji, w której się teraz znajdujemy. Od dwóch miesięcy niemal właściwie nasze życie jest bardzo mocno ograniczone, jesteśmy w domach, nie spotykamy się. I wiele osób, które wypowiadało się, mówiło o tym, że widzimy także w sobie jakby pewne rozluźnienie. Kończy się gdzieś entuzjazm. Widzimy chociażby spadek oglądalności różnego rodzaju nabożeństw i spotkań. Może wkrada się w nasze życie jakieś uśpienie. Łatwo czasami rozpocząć coś z entuzjazmem, ale tak jak w biegu długodystansowym najtrudniejszy jest środkowy etap. Wtedy najbardziej trzeba wytrwałości. Gdybyśmy zwrócili uwagę na słowa Jezusa w Ewangeliach, to Jezus wie, o wiele częściej wzywał do trwania niż do uwierzenia. To jest też wskazówka dla nas dzisiaj. Po drugie, Paweł pisze, bądźcie jednomyślni. Trwacie w jednym duchu jednomyślnie, walcząc o wiarę. To zadanie Kościoła. Bycie jednym. Niezwykle trudne. O tym za chwilę nieco więcej. I po trzecie, bądźcie odważni. Nie dajcie się zastraszyć. Pokażcie, że pomimo wielu trudności w świecie jest coś większego, co was motywuje. I nawiązuję tu do cierpienia. Cierpienie to bardzo trudny temat. Nikt nie lubi cierpienia. Może nieraz boimy się cierpienia i chcielibyśmy go uniknąć. Ale Paweł pokazuje to, o czym mówił Chrystus. Na świecie będziemy przechodzić próby, prześladowania, będziemy cierpieć. Kiedy Filipianie słyszeli o cierpieniu dla Chrystusa, mieli ciągle mocno utrwalony obraz Pawła, kiedy był w tym zborze i kiedy znalazł się w więzieniu. Pamiętali też, że to cierpienie Pawła przyczyniło się do rozwoju Kościoła. I właśnie w tym widzi apostoł wartość cierpienia.
W cierpieniu, w świadectwie tego, jak chrześcijanin znosi cierpienie, widzimy wielką szansę składania świadectwa w tym świecie. Paweł pisze o cierpieniu jako o przywileju, jako o niezwykłej szansie dla Kościoła. Jednocześnie jednak Paweł jest świadomy, jak trudne to dla Filipian, dlatego chce im w tym towarzyszyć. Pokazuje to pewna francuska opowieść o starym żołnierzu, który podczas dramatycznej sytuacji na froncie podszedł do młodego rekruta, który drżał ze strachu i powiedział: pójdź, synu, ja i ty zrobimy razem coś dobrego dla Francji. Paweł jest takim weteranem chrześcijaństwa, który mówi do Filipian: chodźcie, pomogę wam, zrobimy razem coś wielkiego dla Chrystusa. Pokażę wam, jak zwyciężyć w cierpieniu. Następnie na początku drugiego rozdziału Paweł kontynuuje tę myśl. Okazuje się, że największym zagrożeniem dla zborów w Filipi jest brak jedności. Jedność w zborze to trudny temat, trudna rzecz do osiągnięcia. Zastanawiam się, czy istnieją zbory, które naprawdę mogą powiedzieć, że stanowią jedność. Ale wcale nie jest tak, że brak jedności jest oznaką tego, że w zborze coś niedobrego się dzieje, że jest uśpiony, że nie ma w nim zbyt wiele aktywności. Wręcz przeciwnie. Im większy entuzjazm w zborze, tym większe ryzyko konfliktów. Dlaczego? Są dwa powody. Po pierwsze, patrząc tak od strony ludzkiej, zauważmy, że wtedy, kiedy mało się dzieje, ludzie nie są zbyt zainteresowani życiem zboru, to nie ma się o co kłócić. A wtedy, kiedy są podejmowane różne aktywności, kiedy ludzie interesują się sprawami zboru, chcą mieć wpływ, wnoszą swoje pomysły, wtedy jest o wiele większy potencjał do podziałów. Dlatego, że jesteśmy różnymi ludźmi, mamy różne pomysły i z natury podziały przychodzą nam bardzo łatwo. Ale jest też drugi powód, patrząc od strony duchowej. Boży przeciwnik szatan atakuje wszystko to, co boskie, co należy do Chrystusa. Jego celem ataku stają się wierzący i Kościół jako całość. Brak pokus nie jest stanem jakiejś większej, głębszej wiary, bardziej duchowego rozwoju. Wręcz przeciwnie. To tych, którzy są uśpieni, szatan przestaje atakować. Wie, że nie musi. Koncentruje się najbardziej na tych, którzy są aktywni w wierze.
A więc jeśli w waszym zborze macie problem z jednomyślnością, jeśli jest to wyzwanie, to paradoksalnie może dobrze to świadczy o aktywności zboru. Jednak nie powinniśmy stwierdzać, że no trudno, tak musi być. Ale apostoł Paweł zachęca nas, żeby próbować o tą jedność walczyć. Pokazuje dwie główne przyczyny braku jedności. Pisze o tym w drugim rozdziale, w wierszu trzecim i czwartym. Nie kierujcie się kłótliwością i próżną chwałą, ale z pokorą jedni drugich uznawajcie za ważniejszych od siebie. Niech każdy zwraca uwagę nie tylko na swoje sprawy, lecz także na innych. Pierwszą przyczyną jest ambicja, szukanie próżnej chwały. Wielkie niebezpieczeństwo. To jest bardzo wielka pokusa dla każdego człowieka, chyba nawet jeszcze większa niż bogactwo. Chęć bycia podziwianym, poczucie władzy jest niezwykle kuszące, także w Kościele. Posiadanie osobistego prestiżu to jest coś, co mocno jest w nas zakorzenione. Chcemy być znani, podziwiani, otoczeni różnego rodzaju względami. Widzieliśmy już to w pierwszym rozdziale, kiedy w czasie uwięzienia Pawła w Rzymie niektórzy w taki sposób motywowali swoje zaangażowanie, chcieli się pokazać. Drugi problem, który jest, to skupienie się na sobie. A więc życie dla siebie, dbanie tylko o własne sprawy i to docelowo prowadzi do eliminacji pozostałych. Nie liczą się inni, liczę się tylko ja. Ale tak nas uczy dzisiejszy świat. Jesteśmy tym bombardowani niemal we wszystkich reklamach. Jesteś tego warty. Zasługujesz na to. Musisz to mieć. Tam, gdzie człowiek koncentruje się tylko na sobie, zapominając o, o innych, musi dojść do rozpadu jedności. Paweł jest w pełni świadomy zagrożenia brakiem jedności w zborze w Filipi. Chce im pomóc, chce dać wskazówki, chce pokazać, jak walczyć. Dlatego wskazuje na Chrystusa i jego postawę. I tu przechodzi płynnie do drugiej części tego fragmentu, hymnu o Jezusie. Jest to jeden z najpiękniejszych tekstów o Chrystusie w całym Nowym Testamencie. Ten hymn zawiera krótkie wprowadzenie. Niech wasze myślenie będzie myśleniem Chrystusa.
Ale nie chodzi tutaj tylko o intelektualne myślenie, o zgadzanie się, przytakiwanie, jakąś wewnętrzną postawę, ale ten tekst powinniśmy bardziej przetłumaczyć jako urzeczywistniajcie w was to, co było w Chrystusie. A więc niech się to przełoży na każdy aspekt waszego życia. Centrum tego tekstu stanowi wezwanie do uniżenia. On, będąc w postaci Bożej, nie wykorzystał swojej równości z Bogiem, ale umniejszył samego siebie, gdyż przyjął postać sługi i stał się podobny do ludzi. A w tym, co zewnętrzne, dał się poznać jako człowiek i uniżył samego siebie, gdyż był posłuszny aż do śmierci, i to do śmierci na krzyżu. Ten tekst tak jakby stopniowo buduje napięcie. Pokazuje kolejne stopnie uniżenia Chrystusa. Myślę, że możemy wyróżnić ich siedem. Chrystus, będąc w postaci Bożej, przyszedł i był prawdziwym Bogiem. Niczym nieograniczony, wieczny, potężny, doskonały. Chrystus miał pełne prawo do tego, żeby przyjść na świat jako sędzia, bo stworzył świat, ustanowił zasady, a ludzie je złamali. Ale jednak, po drugie, on nie wykorzystał swojej równości Bogu. Nie demonstrował cały czas swojej boskiej natury. Nie korzystał z wszystkich przywilejów, ale umniejszył samego siebie. Dosłownie ogołocił, opróżnił się z boskości, dobrowolnie rezygnował z niej. Nie tylko zrobił to, ale przyjął postać sługi. To samo słowo, które znaleźliśmy już na początku tego listu. Dulos, niewolnik. Jezus był całkowicie uległy woli Ojca. Widzimy to chociażby w ogrodzie Getsemane, gdzie jest gotów wypełnić dzieło zbawienia do samego końca. Następnie Paweł pisze, że Chrystus staje się podobny ludziom, przyjął ludzkie ograniczenia, był głodny, zmęczony, spragniony, było mu zimno, a tego nigdy nie doświadczał wcześniej jako Bóg. I wreszcie uniżył samego siebie aż do śmierci. Nie tylko znosił niewygody tego życia, ale pozwalał być wyszydzanym, wyśmiewanym, w końcu pojmany, ubiczowany i zabity. I to do śmierci krzyżowej, najgorszej możliwej egzekucji. Wielkimi cechami charakterystycznymi życia Jezusa było jego poniżenie, posłuszeństwo i negacja samego siebie. Jezus nie chciał dominować, ale służyć. Nie pragnął realizacji własnej drogi, ale jedynie drogi Bożej. Nie chciał siebie wywyższać, ale porzucił własną chwałę dla dobra człowieka.
Nowy Testament przekazuje nam niezwykłą prawdę. Tylko człowiek, który się poniża, będzie wywyższony. A w Ewangelii Mateusza Jezus mówi nawet, kto się uniży jak dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim. To nie były tylko słowa. Jezus pokazał to swoim życiem. Ale hymn nie kończy się tutaj. Tak jak Ewangelia nie kończy się na Wielkim Piątku, Golgocie i grobie. Jest Wielkanoc i zwycięstwo. Dlatego też Bóg nad wszystko go wywyższył i obdarzył imieniem, które jest ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano w niebiosach, na ziemi i pod ziemią, i aby każdy język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Pewnego dnia wszystkie stworzenia na ziemi, w niebie i nawet w krainie umarłych będą wielbić Chrystusa. To jest wielkie zwycięstwo, które nie zostało odniesione siłą, ale miłością. Chrystus nie przyszedł, żeby zdobyć serca ludzi, atakując, zmuszając do czegoś, ale przez okazanie miłości, złożenie ofiary i samowyrzeczenie się. I to ma poruszyć człowieka. Padanie przed Jezusem na kolana nie następuje przed, przez zniewolenie.
Jeszcze raz padanie.
Padanie przed Jezusem na kolana nie następuje przez zniewolenie, ale przez zachwyt nad Jego miłością. Wiersz jedenasty z drugiego rozdziału to jeden z najważniejszych w Nowym Testamencie. Aby każdy język wyznał, że Jezus jest Panem. Nie dzisiejszym Panem. My dzisiaj używamy tego słowa, mówiąc o Panu Józku, Panu nauczycielu czy Panu sąsiedzie. Ale greckie słowo kyrios oznaczało zarówno mistrza i nauczyciela, jak też czasem było oficjalnym tytułem cesarza, władcy. Jezus jest mistrzem, władcą całego życia, królem, władcą wszystkich. To było pierwsze wyznanie Kościoła. Jezus Chrystus jest Panem. Czy potrafisz się podpisać pod tym wyznaniem? Dla mnie Jezus Chrystus jest Panem. Apostoł Paweł stwierdza pewien niepodważalny fakt. Kiedyś wszyscy to wyznają. Czy wyznajesz to już dziś? Po tak dobitnym i mocnym tekście Paweł wraca do Filipian i mówi: dlatego, moi, moi umiłowani, z bojaźnią i drżeniem zabiegajcie o swoje zbawienie. Znajdują się tu bardzo ciekawe zwroty. Mówi: zabiegajcie, sprawujcie albo wypracujcie swoje zbawienie.
Grecki czasownik katergazestai wyraża myśl doprowadzenia jakiegoś dzieła, dzieła do końca, pełne wykonanie jakiejś pracy. Paweł tak jakby chce powiedzieć, nie zatrzymujcie się w połowie drogi. Nie zadowalajcie się tym, co już jest teraz, ale prowadźcie dalej dzieło zbawcze, aż będzie w was całkowicie zakończone, dokonane. Ale zaraz potem dodaje, że to Bóg jest tym, który sprawia, że pragniecie i działacie według Jego upodobania. Zbawienie pochodzi od Boga. To Pan Bóg jest tym, który wzbudza to, że chcemy i możemy być zbawieni. Początek procesu zbawienia nie zależy od ludzkich pragnień, od emocji, ale jest dziełem Bożym. Kontynuacja zbawienia jest dziełem Bożym, bo, ty, bo tylko dzięki Jego pomocy możemy wyzwolić się i pokonać zło i czynić dobro. A zakończenie tego dzieła też jest Bożym dziełem. To On doprowadza wszystko do końca. Zbawienie jest w stu procentach dziełem Boga, ale Pan Bóg nie zbawia na siłę. Dar musi być przyjęty. Lekarz może zdiagnozować chorobę i przepisać terapię, zaproponować odpowiednie lekarstwa, ale chory może powiedzieć, że nie chce ich przyjąć. Dlatego Paweł zachęca, żebyśmy sprawowali swoje zbawienie. I wreszcie przechodzi do znaków, które mają potwierdzać to, co dokonało się w naszym życiu. Znaków, które wynikają z daru zbawienia. Pisze, że mamy żyć bez szemrania i powątpiewania. Być nienagannymi, niewinnymi, bez skazy i być światłem w tym świecie. Jeśli tak będzie, pisze Paweł do Filipian, to będzie on pełen radości. Stwierdzi, że nie na próżno biegał i się trudził. Jego życie nie było proste. W czasie swoich podróży misyjnych miał wiele niepowodzeń, ale Filipia pokazała, że Pan Bóg pozwala czasami oglądać efekty naszej pracy. Jezus Chrystus przyszedł na świat, by zmienić życie ludzi, by pokazać nowy sposób życia. Chrystus działa w Kościele i przez Kościół. Przez Kościół ma być zwiastowany w tym świecie. Kościół został powołany do tego, by być świadkiem Chrystusa. Dlatego ma nie tylko pięknie mówić o Chrystusie, ale przede wszystkim ma pokazać swoim życiem, że Chrystus jest Panem. Paweł więc kieruje do Filipian wskazówki. Po pierwsze, żyjcie godnie. Jesteście obywatelami Królestwa. Podstawowym problemem był brak jedności. Dlatego Paweł pisze zarówno o zagrożeniach zewnętrznych, jak i wewnętrznych, pokusie ambicji i zapatrzenia w siebie.
Po drugie pisze, żyjcie jak Chrystus. Sposobem walki z tym zagrożeniem jest życie tak jak Chrystus, który zrezygnował ze swoich praw, uniżył się, a wtedy Bóg go wywyższył. I po trzecie, żyjcie jak czyste Boże dzieci. Z tego przykładu Chrystusa powinna wynikać wasza postawa. Jesteście Bożym ludem. Wasze życie jest jak ofiara składana Bogu. W ten sposób stajecie się światłem w tym świecie. Taki Kościół staje się powodem do radości. Zapraszam znowu wszystkich, którzy chcieliby podyskutować o tym fragmencie, podzielić się swoimi myślami na kolejną naszą wideokonferencję na platformie Zoom. Spotkamy się w poniedziałek, dwudziestego piątego maja o godzinie dwudziestej. Link do transmisji znajduje się pod tym filmikiem, a także na naszej stronie parafialnej. A kolejną część listu będziemy studiowali w przyszłą środę. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia.